Dwa.
Jakie są organizacje studenckie, które zajmują się promocją patriotyzmu?
No, temat jest bardzo szeroki. Odnotujmy sobie może kilka grup. Ja tutaj zastrzegam, że to nie jest żadne ujęcie, powiedzmy, naukowe. Ten podział, który teraz jakoś tutaj zrobię, to jest podział, powiedzmy, autorski. Mam nadzieję, że nikt nie będzie się czuł pokrzywdzony na przykład. Natomiast powiedziałbym, że pierwsza z tych grup to będą korporacje akademickie. Druga to organizacje studenckie również, nazwijmy w cudzysłowie, historyczne, w sensie mające no, już wiele, wiele, wiele lat tradycji, ale nie będące korporacjami akademickimi. No i tutaj jako przykład no, idealnie nadaje się oczywiście Niezależne Zrzeszenie Studentów, NZS. No i powiedzmy, że trzecia taka grupa, ponieważ powiedzmy, że pomijmy tutaj harcerzy, tak, na przykład ZHP czy ZHR, ponieważ no, to są organizacje, do których można no, przystąpić już znacznie wcześniej, tak, będąc no, w szkole, więc tutaj harcerzy zostawmy sobie na boku i na może jakieś inne spotkanie, natomiast trzecia grupa to powiedzmy powstałe w ostatnich latach stowarzyszenia zrzeszające studentów i promujące no właśnie takie wartości patriotyczne, tak, upamiętniające na przykład żołnierzy wyklętych, tak. Także powiedziałbym, że to są takie powiedzmy trzy główne grupy, które mi tak najbardziej przychodzą w tym momencie do głowy. Także tak.
Zacznijmy od korporacji akademickich. Czym one są?
Mhm. No temat jest no, również no, bardzo szeroki, tak można powiedzieć, myślę, śmiało. Korporacje akademickie to stowarzyszenia, które zrzeszają studentów i absolwentów danej uczelni. Korporantów łączą wspólne wartości, wspólne ideały, chęć samorozwoju. No są to takie, powiedzmy, bractwa akademickie o długiej tradycji. Mówi się, że nawet sięgającej średniowiecza. Pierwsze no, zalążki korporacji akademickich można dostrzec w tak zwanych nacjach studenckich, które były takimi zrzeszeniami studentów pochodzących z danego regionu lub kraju, które się wzorowały na cechach i gildiach. No i w XIX wieku powstają korpsy, to jest taka najstarsza w sumie aktualnie no, znana forma korporacji. One istniały na przykład w krajach niemieckojęzycznych, a także w USA oraz Belgii. W ogóle należy powiedzieć sobie jasno, że takimi dwoma ośrodkami, które aktualnie bardzo się kojarzą z korporacjami akademickimi, to są po pierwsze kraje niemieckojęzyczne, a drugi taki obszar, i to też będzie fajnie widać w przypadku polskich korporacji, to są kraje bałtyckie. No i właśnie polskie korporacje akademickie zaczęły rodzić się jeszcze w czasach zaborów na uniwersytetach. Najstarszą korporacją była Polonia, która powstała w 1816 roku we Wrocławiu, a następnie w 1018 roku w Berlinie. Działała krótko, ponieważ no, z oczywistych względów została rozwiązana przez władze pruskie. Kolejna korporacja to był Konwent Polonia, która powstała w 1828 roku w Dorpacie, czyli obecnie Tartu w Estonii oczywiście. No i Konwent Polonia tutaj no, traktował no, sam siebie jako kontynuatora tradycji no właśnie korporacji Polonia. No i następnie powstały, no między innymi w Rydze powstała Arkonia, w Rydze też powstała Welecja, w Tartu powstała Lechicja, w Petersburgu z kolei powstała Sarmatia, w Wiedniu powstała Jagiellonia. No a z kolei już no tutaj na powiedzmy typowo polskich ziemiach, no to oczywiście powstała Akwilonia w 1905 roku w Warszawie. W Warszawie też powstała Patria już po odzyskaniu niepodległości w 1921, czy też w 21, czy w 24 roku z kolei powstała Akropolia. No i ogółem w okresie drugiej RP tych korporacji istniało kilkadziesiąt, zrzeszone były w Związku Polskich Korporacji Akademickich. No i takim ich silnym, no tutaj takim wyróżnikiem, no to było silne przywiązanie do polskiego patriotyzmu. I wielu działaczy tych organizacji w okresie międzywojennym było bardzo zaangażowanych w polskie życie społeczno-polityczne. No i po 1985 roku, ponieważ z oczywistych, myślę, względów, ono nie istniało oczywiście w okresie PRL-u, natomiast po 1989 roku teraz się odradzają i widać, że ten ruch generalnie się rozwija.
Chciałem zapytać, <clears throat> jak aktualnie działa Niezależne Zrzeszenie Studentów?
Mhm. No to tak, na początku oczywiście no przypomnijmy, że NZS, tak, powstał w Polsce w 1980 roku jako odpowiedź na potrzeby studentów oraz dążenie do większej tutaj niezależności i samodzielności w ramach organizacji studenckich. Na jego powstanie oczywiście no, jest osadzone w pewnym no, bardzo konkretnym kontekście społeczno-politycznym, tak?
No tutaj jest pewnym tutaj jeden z wielu elementów, tak, które no, nałożyły się na czas protestów przeciwko reżimowi komunistycznemu. No i NZS oczywiście odegrało no, tutaj bardzo ważną rolę w ruchu opozycyjnym, tak, organizując różnego rodzaju manifestacje, wspierając działania mające na celu przeprowadzenie demokratycznych zmian w Polsce. No i po 1989 roku, po upadku komunizmu, NZS trochę się no, siłą rzeczy musiał też przekształcić, tak? To znaczy już nie jest organizacją mającą jakiś taki no, bardzo mocny tutaj taki core ideologiczny, tak? Tylko no, jest to po prostu organizacja, która reprezentuje interesy studentów, tak? Bierze udział w debatach dotyczących edukacji, polityki społecznej, organizuje oczywiście no, różnego rodzaju wydarzenia w ramach tutaj życia akademickiego. No, angażuje się generalnie w różnego rodzaju działania mające na celu reprezentowanie no, właśnie tutaj też studentów na poziomie czy lokalnym, czy na poziomie krajowym. Współpracuje no, z różnymi instytucjami i też oczywiście z innymi organizacjami studenckimi, aby wpływać na polityki dotyczące edukacji, tak, warunków życia studentów, praw studentów. Organizuje no, różnego rodzaju konferencje, szkolenia. Teraz na przykład widziałem, że najróżniejsze oczywiście debaty, tak, które mają na celu podnoszenie świadomości społecznej wśród studentów, czy to powiedzmy takiej politycznej, tak, czy na przykład historycznej oczywiście. No i działają generalnie na rzecz integracji studentów. No na pewno, bo istnieje oczywiście wiele lokalnych oddziałów NZS-u, no jest kilka, które na pewno warto no, odnotować, tak, takimi najbardziej znanymi, no to na pewno jest NZS Uniwersytetu Warszawskiego, no jeden z takich najbardziej wpływowych oddziałów, na pewno NZS Uniwersytetu Jagiellońskiego, na pewno NZS Politechniki Warszawskiej, NZS Uniwersytetu Gdańskiego. Myślę, że też na przykład można przywołać na przykład z SGH, czy ze Szkoły Głównej Handlowej, czy z AGH, z Akademii Górniczo-Hutniczej. Też oczywiście, no bo mówimy w pewnym konkretnym, mówimy o organizacjach studenckich w pewnym konkretnym tutaj też obszarze działających, tak, no to należy oczywiście też pamiętać o tym, że działacze NZS-u oczywiście upamiętniają na przykład ofiary stanu wojennego, tak, i generalnie może te działania dotyczące pamięci historycznej nie są w tym momencie najważniejszymi z działań podejmowanych przez NZS, natomiast takie działania oczywiście cały czas są podejmowane.
Chciałem zapytać, jakie są nowe organizacje studenckie?
No to jest oczywiście ciekawe pytanie, bo tych organizacji generalnie w ostatnich latach, takich organizacji młodzieżowych, organizacji zrzeszających na przykład właśnie młodzież, w tym studentów, trochę się pojawiło. Natomiast na pewno są dwie organizacje, no, które mnie tak mocniej zapadły w pamięć i które tutaj można, myślę, przywołać. Pierwszą taką organizacją no to jest Stowarzyszenie Młodzi dla Polski, które skupiało, bo chyba raczej trzeba powiedzieć skupiało niż skupia, ponieważ w ostatnich miesiącach trochę jego aktywność zamarła, z tego co zauważyłem. Natomiast no, generalnie jego, aczkolwiek może to tylko chwilowa przerwa, tak? Natomiast no tak czy owak jest to taka organizacja, która skupia się na angażowaniu młodych ludzi no, w życie społeczne i polityczne, promująca aktywność obywatelską, promująca wartości patriotyczne wśród młodzieży, która organizuje różnego rodzaju wydarzenia, oczywiście no tutaj jakieś debaty, projekty, tak, mające na celu rozwijanie świadomości społecznej. Takie no, dwa obszary, które warto wspomnieć, no to oczywiście różnego rodzaju wydarzenia związane z osobą Jacka Kaczmarskiego, natomiast no, przede wszystkim kwestie związane z szeroko rozumianym antykomunistycznym podziemiem po II wojnie światowej oraz ofiarami stalinizmu. No przede wszystkim oczywiście promocja postaci rotmistrza Pileckiego i tutaj z całą pewnością no, należy przywołać oczywiście ten gigantyczny sukces tej właśnie organizacji już wiele lat temu oczywiście, jakim było doprowadzenie do powstania pomnika Pileckiego w Warszawie. Co prawda oczywiście finalnie decyzja została podjęta przez Radę Warszawy, natomiast w uchwale, którą radni przyjmowali, było wprost wskazane, że jest to inicjatywa, która wychodzi właśnie od tych młodych ludzi, że to właśnie Stowarzyszenie Młodzi dla Polski no tutaj doprowadzili do tego, że takie działania przez miasto stołeczne Warszawa, żeby ten pomnik powstał, że zostaną przeprowadzone, więc z całą pewnością na pewno jest to ich gigantyczny, gigantyczny sukces. No drugą taką organizacją, która nawet jak dzisiaj sprawdzałem, to widzę, że jest jak najbardziej funkcjonująca, tutaj bez żadnych jakichś przerw, no to są Studenci dla Rzeczypospolitej. To z kolei inicjatywa no, skierowana dla studentów też no, celem angażowania ich w sprawy społeczne, polityczne, zajmująca się no, kwestiami też powiedzmy takimi edukacyjnymi, tak, również promocją no właśnie polskiego patriotyzmu. No i oczywiście no też powiedzmy sobie jasno, że tak jak powiedziałem, tych organizacji takich młodzieżowych, organizacji studenckich jest znacznie więcej, natomiast no, to, co na pewno jest ich tych dwóch wyróżnikiem, w szczególności oczywiście Studentów dla Rzeczypospolitej już z racji na samą nazwę, tak, to jest bardzo mocne osadzenie w tym takim otoczeniu typowo akademickim, tak, i tym, że były to i są organizacje, które jak najbardziej na przykład były w stanie wielokrotnie organizować różnego rodzaju wydarzenia na terenie po prostu uczelni, tak, że organizowały różnego rodzaju na przykład konferencje, spotkania z różnymi osobami, tak, z jakimiś na przykład liderami życia publicznego, właśnie na terenie, tak, uczelni wyższych, tak, więc na pewno te dwie organizacje bym odnotował, natomiast to nie oznacza, że nie ma innych i oczywiście jeżeli ktoś uważa, że jest na przykład jakaś ciekawa organizacja, która podejmuje tego typu inicjatywy, tak, i powiedzmy mu się podoba, no to z całą pewnością oczywiście warto zachęcić takiego młodego człowieka, żeby do takiej organizacji na przykład dołączył i się zaangażował. Więc to, że tutaj akurat wskazuję te dwie, to tylko i wyłącznie dlatego, że z tych wielu, które powstały w ostatnich kilku, no może już nie kilku, bo powiedzmy w ostatnich 10, może nawet 15 latach, tak, to były takie dwie, które tak szczególnie mi zapadły w pamięć, natomiast oczywiście są też inne i jeżeli ktoś czuje, że jest jakaś inna, która może być tutaj dla niego ciekawym źródłem, ciekawą formą zaangażowania się w życie społeczne, no to oczywiście myślę, że zachęcamy do tego, żeby i do innych organizacji wstępować i działać.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Również bardzo serdecznie dziękuję.